Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym vlogu na moim kanale. My dzisiaj zaczynamy dzień od zwiedzania Nusy Duy. Przyjechaliśmy właśnie przed momentem, zaparkowaliśmy skuter, a tam właśnie na tamtym parkingu. I lecimy teraz tutaj zobaczyć, co tu się dzieje. Wygooglaliśmy na mapie, że dojechaliśmy właśnie do Nusa Dua Beach i na wstępie Wam powiem, że pierwsze wrażenie jest naprawdę bardzo pozytywne. Wjeżdżaliśmy, była ochrona na wejściu jakby tej dzielnicy, tego miasteczka, nie wiem dokładnie co to jest, no ale tego miejsca. Pytali się, co będziemy tutaj robić, więc na pewno jest to takie bardziej luksusowe miejsce Bali, bym powiedziała. Tutaj dużo osób też właśnie zachwalało, żebyśmy tutaj przyjechali, bo trochę inaczej wygląda tutaj to Bali. Jest to bardziej takie Bali, bym powiedziała, dla bardziej wymagających. Jest dużo luksusowych, takich, wiecie, droższych resortów. Jest na pewno bardzo ładnie, szersze są drogi, nie ma takiego, wiecie, gwaru jak tam no, w tej innej części Bali, w której byliśmy, czyli Canggu, Seminyak i tak dalej. I na pewno, co ważne, są chodniki, czyli można normalnie z dziećmi chodzić na spacer, gdzie tego, no akurat w tamtym rejonie, gdzie byliśmy, brakowało nam, bo my lubimy chodzić. Jechaliśmy w ogóle taką autostradą, jak mogliście zauważyć. Ta autostrada była pomiędzy chyba morzem, tak mi się wydaje. Ona była płatna, natomiast my nie wiedzieliśmy, potrzebowaliśmy takiej karty. Nie mieliśmy tej karty, ale taki miły pan z obsługi nabił na swoją kartę, a my daliśmy mu do ręki 5000 rupii, więc bardzo fajnie. Idziemy się teraz tutaj przejść, więc Wam nagram przebitki, jak to właśnie tutaj wygląda, bo jest naprawdę ładnie. W ogóle, co najważniejsze, nie ma tutaj śmieci, jest bardziej tak zadbanie, więc wydaje mi się, że faktycznie, że to jest taka część bardziej dla ludzi wymagających, którzy szukają, wiecie, nie takiego swojskiego Bali, jak to się mówi, tylko właśnie wolą taką Europę na Bali. Tutaj zaczyna się już chyba plaża, natomiast jest odpływ i nie ma wody, ale naprawdę na tej plaży jest bardzo czysto. To, co widziałam wczoraj w Canggu, to była jakaś tragedia, a tu jest naprawdę bardzo, bardzo czysto. Widać, że dbają o to. Zobaczcie, jaki w ogóle tutaj jest ładny trawnik. Dawno nie widziałam takiego ładnego trawnika na Bali. Tam widziałam pan, nawet ogrodnik coś tam przycinał, więc naprawdę tutaj jest bardzo, bardzo ładnie. Jechało się bardzo szybko. Od naszej miejscówki w Seminiaku jechaliśmy, co prawda tam koło 30 minut, więc jest to tak optymalnie jak na Bali, bo wszędzie, gdzie tam się poruszamy w tym okręgu, do jakichś sklepów, czy jakieś, wiecie, miejsc atrakcji, gdzie chcemy pojechać, to właśnie jedziemy tak 10 to jest bardzo mało, ale tak zazwyczaj jedziemy około 20 minut, więc jest to naprawdę blisko, ta Nusa Dua. Koło Nusy Duy też niedaleko jest Uluwatu, więc może dzisiaj nam się uda zajechać. Jak się tutaj nacieszymy tym widokiem, bo naprawdę jest tutaj bardzo ładnie. Odkąd jestem na Bali, nie spotkałam się z takim miejscem, żeby wszystko było tak zadbane. Tu jest naprawdę bardzo zadbanie. Wydaje mi się, że jest to robione pod turystów, choć wiem, że tutaj mieszka kilka Polaków, więc na pewno nie jest to tylko miejsce, wiecie, gdzie są luksusowe resorty i gdzie ludzie przyjeżdżają na wakacje, tylko ludzie normalnie na co dzień tutaj też żyją, więc będziemy eksplorować to piękne miejsce dziś, więc będziemy dawać znać, jak to jest. Dzisiaj akurat co do pogody, to nie ma słońca, jest niebo zachmurzone. Natomiast niech Was to nie zmyli, że nie ma słońca i nie jest ciepło, bo jest bardzo gorąco. Więc to, że na Bali nie ma czasami słońca, nie znaczy, że jest zimno. W ogóle na Bali chyba prócz klimatyzacji, jak byłam w jakimś budynku, to cały czas jest ciepło. Powiem Wam, że nawet wieczorami, jak w Polsce jest powiedzmy właśnie wieczór, taki wiecie, po upalnym dniu i wieczorem jest lekko chłodno, to tutaj czegoś takiego nie ma. Tutaj cały czas jest dosłownie palma. Tak szczerze to Wam powiem, że czegoś takiego na Bali to ja się nie spodziewałam, że jest tak ładnie. Że, znaczy ładnie, na Bali ogólnie jest ładne, tylko że jest takie czyste miejsce. Powiem Wam, że tyle co oglądałam na YouTubie tych różnych materiałów i tak dalej odnośnie właśnie wycieczki na Bali, to nie spotkałam się, żeby ktoś właśnie relacjonował Nusę Duę. Właśnie nie wiem, czy to mało ciekawy temat. No mnie akurat to mega zaciekawiło, że jest jednak miejsce na Bali dla bardziej wymagających, nie tylko wiecie, no bo wiecie, tamte miejscówki, co my akurat spędzamy w nich czas, czyli Canggu, Seminyak i wokół różne tam wioski, to są bardzo ładne. Natomiast wiecie, no w tych miastach panuje taki harmider, ludzie się przepychają i teraz idziemy sobie tutaj właśnie pozwiedzać Nusę. Na razie jesteśmy, powiem Wam, w takiej <laughs> bardziej leśnej części tego miasteczka. Chciałabym na pewno się wybrać, zobaczyć, jak to tutaj wygląda z punktu widzenia nie turysty, ale takiego też mieszkańca, wiecie, gdzie są jakieś sklepy, jakieś domy, bo na ten moment zobaczyliśmy tylko z resortami i hotelami. Tego na pewno jest tutaj znacznie więcej. I tam w oddali możecie zobaczyć, ludzie sobie surfują, jest tutaj naprawdę masa surferów. I tutaj, i na samym Bali. To Bali w sumie to jest taki raj dla surferów, bym powiedziała. W Canggu było tego mnóstwo. Fale tutaj, do tego co wczoraj widzieliśmy w Canggu, to są naprawdę znikome. Chociaż surferzy dają radę, jak widać. Powiem Wam, im jestem starsza, tym więcej mam takich rzeczy za czasów dzieciństwa. Akurat noszę na sobie plecak. Jest to mega wygodna forma, jeśli chodzi właśnie o takie podróżowanie. A my mamy sporo rzeczy, bo ja tutaj mam i komputer, i właśnie nawet statyw potem tutaj chowam, i mikrofony, i jakieś olejki do opalania, bo jak idziemy na skuterze, to bardzo mocno opala i powiem Wam, że faktycznie to, co spotkałam się z opiniami, że w Azji słońce inaczej opala, to jest to stuprocentowa prawda.
Okej, jednak finalnie dotarliśmy do Uluwatu, bo w tym Nusa Dua jest mnóstwo resortów i gdzie chcieliśmy jechać, jak nas nawigacja poprowadziła do plaży, to tam panowie z ochrony mówili, że tutaj tylko jest nas spacerowo, możemy się wybrać na spacer. Natomiast nie możemy tutaj wjechać motorem. A wiecie, my chcieliśmy bardziej tak pojeździć, pooglądać niż chodzić, bo było tam naprawdę trochę tak duszno. Zajechaliśmy do Uluwatu i jak mogliście zobaczyć na właśnie przebitkach, które wcześniej wrzuciłam, no jest tutaj przepięknie. Za mną możecie zauważyć mnóstwo pięknych klifów, jest tak miękki piasek, w ogóle co ciekawe, nie spotkałam się jeszcze z takim piaskiem na Bali, a tutaj jest mega miękki, chodzi się i normalnie nawet ciężko tutaj w klapkach chodzi, musiałam ściągnąć, bo się zapadam. Woda jest taka przejrzysta, ponoć jest to miejsce, tutaj my akurat jesteśmy na plaży Melasti Beach, bardzo takiej polecanej, ładnej plaży. Plaże są faktycznie tutaj bardzo, bardzo czyste w porównaniu do tego, co widzieliśmy w innych miejscach Bali, więc jeśli będziecie na Bali, to koniecznie polecam się Wam tutaj wybrać. Bardzo fajnie, że tutaj nie ma takich, wiecie, płaskich plaż, tylko właśnie są klify, bo to dodaje naprawdę mega dużo uroku plaży. Lecimy teraz tutaj gdzieś sobie znaleźć jakąś fajną kawiarenkę i pewnie osiadniemy, popracujemy chwilę, bo wzięłam ze sobą komputer, napijemy się jakiejś mrożonej kawy, jak to zwykle. No i w ogóle chciałabym się jeszcze z Wami podzielić, że tam na górze, na tych klifach są hotele, więc widoki muszą być na pewno niesamowite. My w Uluwatu jesteśmy, jak Wam już wspominałam nieraz, od drugiego, więc na pewno tutaj będziemy prężniej to wszystko zwiedzać. No plan był dzisiaj właśnie, żeby Nusę Duę pozwiedzać. Natomiast no, tam jest dużo jednak resortów. To jest dobre miejsce dla ludzi, którzy jadą na wakacje, nie chcą za bardzo zwiedzać, chcą siedzieć w super wypasionym hotelu i tam bardziej poruszać się wokół hotelu pieszo, nie jakoś bardzo daleko. Więc Nusa Dua na pewno jest świetnym rozwiązaniem.
Pojechaliśmy właśnie do takiej jednej tutaj kawiarni na kawę, bo tam na tej plaży, gdzie byliśmy, nie było gdzie za bardzo siąść. Hejka naklejka. Nie było gdzie siąść, bo były bardziej takie, wiecie, beach bary do spędzenia czasu tak dłuższego, że tak powiem, a my chcieliśmy tylko w sumie kawę, coś lekko zjeść i jechać dalej. W ogóle co ciekawe, na plaży zastanawialiśmy się dlaczego, ale dużo osób robiło sobie z nami zdjęcia. Być może dlatego, że jesteśmy biali i blondyni. Natomiast podchodziły do nas panie takie muzułmanki, wydaje mi się, że z jakiejś wycieczki i były również z Indonezji, bo mówiły po indonezyjsku, natomiast na pewno nie z wyspy Bali, tylko gdzieś tam może z innej części wyspy. I podchodziły do nas i się pytały, czy mogą sobie zrobić z nami zdjęcie, więc było to trochę dziwne. Natomiast wydaje mi się, że to bierze się stąd, że jesteśmy no inni, tak, że mamy blond włosy, jesteśmy biali. Maksiu, a my co sobie zamówiliśmy?
Pizzę.
Hawajską, pizzę hawajską. Ja sobie zamówiłam oczywiście mrożoną kawę i będziemy dalej pewnie jechać. Udało mi się w ogóle w końcu wgrać vloga, bo miałam niemały problem z tym. W hotelu to jak wiecie, jest taki internet, że jest, za chwilę go przerywa i było bardzo ciężko cokolwiek wgrać. Wczoraj w ogóle wieczorem nie było możliwości. 15 minut ładowała mi się sama strona YouTube, więc o dodaniu filmu mogłam zapomnieć. Na szczęście teraz udało się to wgrać. Film się teraz przetwarza, więc jak będzie gotowy, to pewnie go zaplanuję dzisiaj na godzinę 14. Oczywiście tego czasu tutaj. W Polsce będzie około godziny 7 rano, więc myślę, że fajnie tak rano wstać, włączyć sobie film do śniadania. Dzisiaj pewnie pojeździmy tutaj jeszcze po Uluwatu.
Ja też tu jestem, żeby nie było.
No jesteś, jesteś, też sobie coś zamówiłeś, tylko tak tam coś robisz na telefonie, więc nawet nie wspominam, żeby nie przeszkadzać.
Oglądam Bart in Bali. Takiego Bartka, który na Bali mieszka.
No, kolejny Polak, który mieszka na Bali. Znaleźliśmy fajną właśnie miejscówkę tutaj, jest tak bardzo spokojnie, dużo zieleni. Tutaj jest też joga, centrum jogi widziałam. I pewnie ludzie po jodze przychodzą sobie tutaj na kawkę, napić się kawki, sobie spędzić czas. To jest też dobre Wi-Fi, więc można też fajnie popracować. My też coś porobimy na komputerach, popracujemy, muszę parę przelewów porobić. I co? No i będziemy sobie zwiedzać jeszcze tutaj Uluwatu. Wstępnie nam się podoba, mają na pewno najpiękniejsze plaże, najczystsze plaże, jakie widzieliśmy dotychczas. Natomiast miasto, no wiadomo, tak jak każde inne miasto na Bali. Co tam?
Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Witam was serdecznie na kanale.
Tak? A kogo to kanał?
Mój kanał.
Tak? Hi, hi, hi. Jak ci się podoba Bali, Maksiu?
Dobrze.
Dobrze? A co ci się najbardziej podobało?
Mi się podobały jaszczurki, plaża, Motor.
O, jazda na motorze to w ogóle twój pierwszy raz, prawda? Kiedy jeździsz na motorze.
Tak. I mi się też podobały te zwierzątka.
To takie gekony małe, tak? Czy co to było? Takie, co widzieliśmy na wyspie Gili?
Tak, co widzieliśmy na wyspie Gili R i jeszcze co widzieliśmy na Bali.
Na Bali też były, no. I dużo jest jaszczurek, co?
Tak.
Wchodzą do domu, na ścianę.
Tak. Tak.
No właśnie. A spotkaliśmy węża?
Nie.
Jeszcze nie. A chciałbyś spotkać?
Nie.
A czemu?
Bo są straszne.
Ujocie, ale nam nic nie zrobią. Tutaj jest około 64 gatunki węży, z czego 60 jest niejadowitych. No, więc naprawdę jest bardzo bezpiecznie co do węży.
<laughs>
Zmierzamy teraz w kierunku plaży. Wyhaczyliśmy sobie tutaj jakąś inną jeszcze plażę. Po drodze wstąpiliśmy na milkshake'i. To już nie nagrywałam, bo zabrałam się do pracy, żeby nadrobić kilka jeszcze ważnych rzeczy, które miałam zrobić, bo w tamtej lokalizacji, co nagrywaliśmy, był bardzo słaby internet. Praktycznie nic się nie ładowało, więc musieliśmy zmienić lokalizację. Pojechaliśmy akurat do takiej tutaj kawiarnianej sieciówki, Suka Express, coś takiego. Powiem Wam, mega dobre milkshake'i, spoko ceny. Ludzie jedli tam też śniadania, które wyglądały też pysznie, natomiast my już jedliśmy w poprzedniej lokalizacji, więc tutaj nie byliśmy za bardzo głodni. Teraz lecimy na plażę. Zobaczmy, jaka jest tutaj plaża, choć wydaje mi się, że mnóstwo jest też pięknych klifów. Cały czas coś jedzie za nami i musimy uważać, ale pięknie naprawdę tutaj jest. Mnóstwo zieleni wokół. Dzisiaj naprawdę ciepły dzień, ale nie ma słońca, więc w sumie to dobrze, bo jak się jedzie na skuterze, to tego nie czuć, ale mocno słońce opala. Idziemy w miarę ostrożnie, bo tutaj jest dość takie niepewne zejście. Daj Maksiu rączkę, ale musiałam Wam nagrać ten widok, jaki jest właśnie tutaj, jak się schodzi. No coś niesamowitego. Niebieściutka woda. Piękny piasek. No zobaczcie, jak to wygląda. No coś niesamowitego.
Będę się trzymał tego.
Przepięknie. Prawie już jesteśmy. Wygląda to pięknie.